O, kościelny.
No, witōm was, witōm. Widzã, tu je ksiądz proboszcz. Wy sie go sam, chopy, niy pozbydziecie, niy pozbydziecie sie go. My z babōm dziynnie rzykōmy dwa, trzi razy za niego. Niy pozbydziecie sie go, gŏdōm wōm.
A czemu?
Szczęść Boże.
Dobry. Co ciebie tu przignało?
A przyszołech wōm towarzyszyć, proboszczu.
W kościele grŏ wszystko?
Wszystko w porządku.
Drzwi pozamykane,
ja? Zakrystia zawarta, wszystko pozamykane.
Dobrze, dobrze, dbŏsz, dobrze. Solidnie sie wypełniŏ swoich ôbowiōnzkōw.
No tak sie należy, wiycie.
Poczynstuj sie czymś.
Sam dugo jeszcze bydziecie?
No jeszcze mōm pŏra spraw do załatwiyniŏ, jeszcze musza iść do parafian chorych tam, niy? Także jeszcze to trocha zetrwŏ, wiysz? Powiydz tam klerykowi, żeby za mie te nieszpory chycił, wiysz, jak pōdziesz potym na parafiã.
Dobra, dobra, tam powiym. Wy niy bydziecie, niy?
Niy, jŏ dzisiej niy dōm rady, jŏ mōm roboty, mōm, wiysz, jak jeszcze, także. Ty, to wpierw rzyc kotlet, łakomstwo to je grzech i to wielki grzech.
Dobra, tak. To potym, potym. Piyrsze jedne, a sznitka chleba sie wezna.
No.
Ale taki kōnsek budōm sie proboszczu.
No to taki może być, ja, no.
A, Bōg zapłać, Bōg zapłać.
Żeby ci niy zaszkodziło, no.
No już to fajnie wre, wiysz. Greta prziszła, Gretka prziszła.
Ja wōm tu je fajnie, świniarzycie sie, patrzcie, co jŏ wōm, chopy, prziniosła.
No, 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 ja to...
Prawie chciałem iść już na parafię.
Ja?
No.
Ale księże dobrodzieju, to poprawia trawienie.
Tak, tak, bo...
Idzie, pōdź, dziołcha, pōdź, pōdź, wiysz, i za to wszystko.
Gynku, a co tam z tym twojim wyndzōnym? Jakie ôn tu mŏ dobre wyndzōne z tym.
Aha, coś tam, księże dobrodzieju coś wspōminoł. Idōm, jadą. Idōm z tym.
No,
o,
no, kaj to by to, niy, bo to może...
Dawaj to tu.
Może to tak tu, ta, żeby to jednak...
Słuchaj, no niy, bo to daj tam ino taki talerzik ôsobno do Jorga, wiysz?
Uwaga, proszę, bo jerōnie, ciepłe to ja.
Dziękuję ci, siostro, naprawdę nie trzeba, o, naprawdę, ale jŏ specjalnie na to czekoł tutaj, bo to naprawdę jest godne tutaj tego.
Krupnioka.
To jest wyśmienite, wiesz, ôn nie rozumie. Ja.
Wieder gleiche, was wir haben gestern gegessen.
ja
Ja, genau, genau. Dobry, masŏrz dobry.
Ale z naszyj parafii, z naszyj parafii?
Z naszyj parafii, to jest ôstatni chyba, co z miynsa robi wuszt.
No. Nie znam, nie znam. A w kościele gdzie stoisz?
No, rzadko chyba.
Za tym słupkiym jednym filorym, no.
No i to
Ale ôn takigo małego to ciężko zauważyć. Ja, ja. Panie kościelny, może kōnsek świnie?
Ale ino troszeczka, troszeczka.
Ale wspaniałe to warzycho, chopie. Jŏ ci powiym ino, żebyś ty trocha nareszcie zamilczoł, bo gŏdŏsz, gŏdŏsz i jŏ tu niy moga przi moich parafianach nic powiedzieć.
Er fährt auch nach Frankfurt, ja?
No,
Ôn sie pytŏ, czy ksiądz dobrodziej by tyż niy pojechoł do Frankfurtu na zaproszynie.
Ja, na pielgrzymka, na pielgrzymka, bo na wycieczka mi to tak niy bardzo. A kaj byda społ? No, jŏ już je teroz,
ôn gŏdŏ, niy, to in Pilgerheim, ist ein Pilgerheim in Frankfurt. Gynku, dziękuję ci bardzo, dziękuję ci bardzo.
Nie chcesz?
Bardzo, bardzo to smakowało, ale już bardzo ci dziękuję za te żymloki. Ja to jeszcze...
A chcesz krupniok?
Nie, nie, dziękuję ci bardzo.